Dzień dobry, dzień dobry. Mamy 15. dzień Vlogmasa. My jest szósta, dokładnie 7. My jedziemy. Junioru!
Ja też zawsze jak pełnia, to mówię jakoś aż tak mi się spać nie chce.
Wampiry jesteście obydwoje.
Wspinać tam w środku, wiesz?
A to Junior przecież był w środku.
No ale mówię, można się wspinać tam. Są liny do wspinaczki.
No byłeś, byłeś właśnie. A my mamy małą przerwę na kawusie, na śniadanko. Dzień dobry.
Dobry.
Albo i nie. I lecimy dalej. My już dojechaliśmy na miejsce, no troszkę pada deszcz. Siedzę na razie jeszcze w aucie. Ale zwarta i gotowa. Póki co na razie tylko jedna osoba przyjechała, ma być ich podobno 15, ale powiem Wam szczerze, że zastanawiam się, czy to w ogóle dojdzie do skutku, ponieważ no pada i jest trochę wiatru, więc my zapakowani na maksa. Czekamy, co będzie dalej.
Tutaj widzicie, się przygotowują już część ludzi do nurkowania. Mamy też ognisko, żeby nam było ciepło, ciepły grog. I czekamy, aż zaczną wchodzić. Jak widzicie, auta już poparkowały. Szkoda trochę, że pogoda nam nie dopisuje, ale myślę, że nie będzie aż tak źle. Okolica przepiękna, przepiękna. Gdyby też nie było tego deszczu, tej mgły, to byłoby przecudownie. A my schodzę powolutku. A tam dalej widzicie, takie stoją dwójkami i po prostu sprawdzają sobie sprzęcior. Jeden mówi do drugiego, żeby sprawdził, żeby czy to działa, czy tamto działa. I tak właśnie sprawdzają sobie przed wejściem do wody, czy wszystko jest w porządku. No i pierwsza dwójka już wchodzi. Teraz pewnie położą się na wodzie i będą zakładać płetwy, bo tak jest wygodnie. A tutaj idzie kolejna osoba. No i tak jak właśnie mówiłam, kładą się na wodzie i zakładają płetwy. Kolejnych dwóch idzie do wody, trzeci się przygotowuje. Idzie nasza gwiazda.
Co ty, Miśku, teraz robisz?
Co?
Co robisz?
Co robię? Układam. Tak nie, Junietku, teraz to nie, wiesz? Bo jak mi to pod wodą się podczepi, wiesz, to ja wolę, żebym to ja był drugi, wiesz? Siódemka. Moja liczba.
Co? Siódemka, no widzisz. Trzeba coś ci pomóc to założyć, czy co?
Powiem ci, mam jeszcze raz. Nie, na razie nie. Na razie nie słucham. Jeszcze raz mam dobry regulator.
Nie mów tak, jesteś nagrywany. Ty.
Nie, no bo wcześniej takie badziewiaki miałem.
Widzicie, już jedni wychodzą pomalutku. Teraz chyba Rafał będzie wchodził za chwilę z resztą ekipy i kolejne dwie osoby wychodzą. No i nasz nurek się już zapina. Tylko posprawdzaj wszystko dobrze.
No. Yeah. Well, the first option was too far. <laughs> Yeah. You bet. It's not allowed here, no. She dives.
Ready?
Yeah?
Ready?
Ready to go.
I kolejne dwie osoby wychodzą. Rafał idzie w końcu, wchodzi do wody.
Teraz będą chyba zakładać płetwy, tak mi się wydaje, idą trochę na głębokość. I teraz będzie zakładanie płetw. O, zaczyna coraz to mocniej padać, a szkoda. No i chyba ostatnie sprawdzanie, czy wszystko jest w porządku. Czy płetwy są, dobrze się trzymają. I pewnie zaraz znikną. Czy maska pewnie nie przecieka, też sprawdzają. Poszedł pan do pomocy. No i poszli. Nie, teraz sprawdzają. I zaraz się pewnie zanurzą i... O, Rafał nam świeci. O, i teraz był sygnał, że wszystko jest w porządku. No i do zobaczenia pewnie za jakieś 50 minut prawdopodobnie. I Rafał już jest holowany, chyba pierwszy wychodzi. Mam nadzieję, że nie żadne problemy. Tak normalnie, bo jeszcze tam ci pozostali są tam troszkę dalej. No i widzicie, teraz właśnie poinformowali się wszyscy, że jest wszystko w porządku, że już jest w sumie na brzegu. Teraz Rafałowi pomagają ściągnąć płetwy, bo on ma wieczny problem z tymi płetwami. No i moja miśka już wychodzi na brzeg. Kochani, my już wracamy do domu. Mokrzy jak szczurze, ja ściągnęłam spodnie, ściągnęłam skarpety i buty, bo przemoczone w...
A ja nie mam majtek.
Junior nie. <laughs> Junior tak samo przemoczone, nie ma majtek, ale naprawdę uwierzcie mi, że było bardzo fajnie. Bardzo fajni ludzie.
Nie majtek.
Bardzo fajni ludzie. Wszyscy powyciągali jakieś tam kanapki, jakieś tam, jedna pani zrobiła pyszną zupkę na rozgrzewkę. Naprawdę było sympatycznie i prawdopodobnie powtórka będzie znowu na wiosnę, na Wielkanoc. Także okolica chyba jeszcze piękniejsza niż to wszystko dookoła, piękne góry. Jest tutaj camping, więc prawdopodobnie jak na wiosnę już będzie otwarty, bo on w październiku się zamyka, w marcu się otwiera, to prawdopodobnie my tutaj przyjedziemy sobie przyczepą dzień wcześniej. Ja wezmę mojego paddleboarda, weźmiemy kajak i naprawdę prawdopodobnie spędzimy tutaj super zarąbisty czas, bo powiem Wam szczerze, że czuję się jak w naszych Tatrach chyba tak po części. Tylko oczywiście ta pogoda nie ta, ale co zrobić? No było fajnie, teraz zbieramy się i jedziemy, tylko się Rafał jeszcze przebierze i jedziemy już. Wygląda jeszcze tutaj okolica, to na tym kampingu są takie normalne, zwykłe domki, te statiki karawany do wynajęcia. A z drugiej strony tam z tyłu, właśnie już nie zdążyłam tego nakręcić, ale jest normalne, zwykłe, jest zwykłe pole kampingowe. Są łazienki, bo widziałam, jest pralnia, szara woda. Także naprawdę godne, godne polecenia miejsce. No i przede wszystkim przepięknie tu jest. My już jesteśmy w domu, jest godzina 17:41, rozpakowaliśmy samochód. Teraz tylko pozostało pomyć naczynia, poprzekładać te sztućce, talerzyki, kubeczki, wszystko pochować i możemy rozpocząć odpoczynek. Powiem Wam, że jestem troszeczkę zmęczona, położyłam się spać po godzinie 12:20, wstałam za 15 piąta, bo musiałam głowę umyć, wieczorem kończyłam ciasto metrowca, metrowiec zrobił szał, było przepyszne, wszystkim smakowało i tak naprawdę pokażę Wam, ile zostało z tego ciasta. Popatrzcie, został taki mały kawałeczek tego ciasta. Juniorek troszkę niezadowolony, bo niestety nie mógł nurkować. Tak jak na Gran Canarii nurkuje, tak tutaj nie mógł nurkować, bo musi mieć co najmniej 12 lat. Tak jak przemokłam dzisiaj, uwierzcie mi, że już bardzo dawno nie byłam tak przemoczona. Ja nie pamiętam, kiedy byliśmy tacy mokrzy, ale było cudownie. Naprawdę było przesympatycznie. Mieliśmy ognisko, więc troszkę można było się ogrzać. No, polecam, naprawdę polecam, jeżeli macie jakieś takie kluby, zapisujcie się, chodźcie, bo naprawdę to bardzo człowieka, co robi? Jakoś tak motywuje, relaksuje, przynajmniej w naszym przypadku tak jest. Włosy mam jeszcze mokre, pomimo tego, że nie są tłuste, mokre, pomimo tego, że je myłam raniuśko, bo żeby mieć świeże włosy, to przez ten deszcz niestety, no pogoda jedynie tak naprawdę nie dopisała. A tak to poza tym wszystko było naprawdę bardzo fajne. Słuchajcie, kochani, życzę Wam miłego weekendu, tą trzecią niedzielę adwentową. Jeszcze tylko odpalę trzecią świeczkę adwentową. No i co, żegnam się z Wami. Jeżeli Wam się podobał ten filmik, prosiłabym o subskrypcję i o kciuka do góry. I do zobaczenia w jutrzejszym dniu.
Nagrać, bo mój chłopek przyszedł z Lidla i zobaczcie, co mi przyniósł. Junior też dostał dwa <laughs> kwiatki, bo mu się urwały. <laughs> Dziękuję Ci, najdroższy.